Witajcie serdecznie na kanale Zdrowy Dom. Dziś pokażę Wam, jak wyczyścić filtr w pralce. Należy taką czynność wykonywać systematycznie. U mnie to zostało trochę zaniedbane, więc sam jestem ciekaw, jak będzie wyglądał ten filtr po jakimś roku właśnie nieprzeglądania. Ja mam pralkę Samsung Eco Bubble z suszarką. Filtr oczywiście zazwyczaj znajduje się w pralce u dołu. Tutaj mamy zasłoniętą taką klapką. W tym wypadku po prostu działa na zasadzie klika. Otwieramy. Ja sobie podłożyłem taką brytwanę. Dość wysoko mam od yy, ziemi właśnie tą pralkę, także idealnie mi się taka brytwanna zmieściła. No więc co robimy? Przechodzimy teraz do odkręcenia filtra. Jeszcze sobie zobaczę, czy tutaj będziecie wszystko dobrze widzieć. Dziś zauważyłem właśnie, że mi się trochę wody tutaj zebrało w środku. I ostatnie pranie, które wyciągałem, e, właściwie było e, o proszę bardzo, ile wody. Było mokre. To pranie było mokre, więc przypuszczałem, że tu będzie gdzieś filtr zablokowany. Niestety nie wszystko mi tu spłynęło. Do środka filtr ciężko wychodzi, więc zagnojony. O, widzę, że tutaj jakaś szmatka, wszystko się rozlało też na ziemię. Ja już tutaj interweniuję ręcznikiem. Mam kafelki, więc się tym za bardzo nie przejmuję. Natomiast muszę zadbać o to, żeby mi tutaj nie rozpłynęło się po całej łazience ta woda. Już sobie to szybko wykręcę, także widzicie. Ja już widzę, że tam e, zalega taka mała szmatka. Moja żona używa tego, tych szmatek takich, aby, które zbierają kolory. Jeżeli jakieś ubranie puszcza kolor, to wtedy ta szmatka ma za zadanie zebrać właśnie cały ten barwnik. No, już tutaj mniej więcej, ale to tak jak mówię, mniej więcej tylko opanowałem tą wodę. Już do Was wracam. Dajcie jeszcze tu chwilkę poprzecieram.
O. O kamerkę nie muszę się martwić. Kamerka jest to GoPro osiem, tak więc jest wodoodporna. O. Powykręcam trochę z grubsza. Teraz odsunę sobie tą blachę już. Większość mi tu spłynęło. Wyciągam filtr i zobaczcie, jest oto ta szmatka. Mamy przyczynę. Zobaczcie, jaki filtr jest też cały ubrudzony tutaj resztkami jakimiś. Ja sobie go tu szybko przepłukam, przemyję i będziemy mogli go z powrotem założyć. Filtr wymyty. Będzie mógł wrócić zaraz na swoje miejsce, ale zanim to zrobię, oj, oj, oj. Zanim to zrobię, będę chciał jeszcze tutaj, już wam pokażę, przeglądnąć resztę tych rzeczy, ponieważ tutaj widzę, mamy więcej takich dobrodziejstw. Tu jest jakiś wężyk też do spuszczania wody. Ten wężyk też sobie na pewno otworzę. Tylko muszę zobaczyć, w jaki sposób on jest tutaj zamykany. Proszę bardzo. Z wężyka też wychodzi brud. Zobaczcie sami. O. I teraz sobie go zatkam z powrotem. O. I wepchnę go na swoje miejsce. Dobrze, tu mam jeszcze jakiś cyngiel, ale nie będę się tym za bardzo w tym momencie przejmował. Przetrę jeszcze filtr w środku dobrze. Powycieram. O. Tak, aby wszystkie zanieczyszczenia już były bardzo dobrze wyczyszczone, usunięte ze środka. Na pewno przyda się to na jakiś czas i będziemy mogli zaraz montować. Tu widzę, że kratkę mam bodajże wyciąganą, więc też mogę ją sobie fajnie przepłukać. Teraz to dopiero zauważyłem.
Krateczka przepłukana. Tak więc będziemy filtr zakręcać z powrotem. Filtr zakręcony. O, ktoś nam tu przeszkadza. Filtr mamy dokręcony. Teraz ostatnie czyszczenie tutaj ranciku. I można powiedzieć, misja zakończona. Jedyne, co mi w tym momencie zostało, to posprzątać całą łazienkę. Na dziś to już wszystko. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia.